Hej kochane, w dzisiejszym filmie chciałabym zrobić openbox, bo dostałam ogromną paczkę z Cocolity. Już Wam pokazuję, tak wygląda cały karton. Uuu! E, nie chcę na razie e, otwierać, bo chciałam, żebyście zobaczyły, że rzeczywiście jeszcze nic tutaj nie otwierałam, e, ale będę musiała na chwilę przerwać, porozcinać wszystkie te folie bąbelkowe i dopiero wtedy przejść do haulu. E, w każdym razie, jak widzicie, będzie to taki naprawdę openbox, zobaczymy, co tam w środku się kryje. No i właśnie to wszystko Wam pokażę i w następnym filmie e, będzie test na żywo, znaczy może nie wszystkich produktów, bo może wszystkich nie uda mi się przetestować, ale test na żywo produktów nowych, które tutaj w tym pudełeczku dostałam, więc e, jeśli jesteście zainteresowane, co w tym pudełku się kryje, to zostańcie ze mną i w ogóle widzę, że światło e, niezbyt chce ze mną dzisiaj współgrać, ale mam nadzieję, że w programie do obróbki trochę uda mi się to rozjaśnić, bo chyba jest bardzo ciemno, tak mi się wydaje. E, w każdym razie mam nadzieję, że uda mi się to troszeczkę poprawić. Przechodzę do otworzenia tych wszystkich e, paczuszek i zaraz Wam wszystko pokażę. Przechodzimy do paczuszki i pierwszą rzecz, którą tutaj widzę, e, to jest paletka z Makeup Revolution do konturowania Iconic Lights and Contour e, Pro. E, więc ja mam już podobną paletkę z Makeup Revolution, e, ale widocznie ta jest jakaś trochę inna. Nie mogę tutaj się dostać do niej. E, mam tą, e, nie wiem jak tam to się nazywa, ale w każdym razie tamta też jest do konturowania na sucho, ale tutaj ma czarną tą, mm, to przykrycie, <laughs> powiedzmy, że po prostu nie widać tych kolorków z wierzchu. Nie wiem, czym ta się różni, zobaczymy, bo ma w sumie podobne kolory, tylko widzę, że tutaj ma bronzer taki trochę z drobinkami ten jeden. Tutaj ma rozświetlacz, no i ma oczywiście pudry rozświetlające, ten też widzę, że ma delikatna, takie może nie drobinki, ale jest taki delikatnie satynowy. No i tutaj mamy trzy matowe bronzery, więc zobaczymy, jak ta paletka się sprawdzi. E, kolejna paleta, o którą prosiłam, e, to jest paletka I Heart Makeup, I Heart Chocolate Salted Caramel, bo też wy prosiłyście mnie o to, żebym zrobiła recenzję i makijaż z użyciem tej paletki, więc e, poprosiłam, e, aby ta paletka w tej paczce się znalazła. E, już Wam pokazuję, jak ona wygląda w środku. E, jest to taka kolejna czekoladka. Ja mam trzy te czekoladki chyba. Tak, trzy. To jest czwarta i jeszcze czekajcie na kolejną. E, I w środku ona wygląda w ten sposób. Czyli takie właśnie trochę karmelowe odcienie, troszeczkę też koloru tutaj ona w sobie ma, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. E, na pewno właśnie makijaż z jej użyciem się pojawi. No i jak już jesteśmy przy czekoladkach, to kolejna <laughs> paletka I Heart Makeup e, Chocolate Vice, czyli ta czarna e, czekolada. To jest no taka typowo czarna paletka.
No i w środku ma takie bardziej wieczorowe, bym powiedziała, odcienie. Troszeczkę jest też takich ciepłych, troszeczkę jest też takich brzoskwiniowych, różowych, więc y, również na pewno będę jej używać. Będziemy ją sobie razem testować, bo wygląda bardzo ciekawie. W ogóle zobaczcie, jaka jest piękna, nie wiem, strasznie mi się podoba ta czarna, taka elegancka. Kolejne dwie rzeczy to będą podkłady. Pierwszy to jest podkład, o który prosiłam, bo to jest Healthy Mix, czyli jeden z moich ulubieńców, ale prosiłam o odcień numer pięćdziesiąt trzy, z uwagi na to, że jestem trochę opalona, chociaż już i tak e, odrobinkę tej opalenizny mi zeszło. E, teraz może nie widzicie tego, bo światło jest, no tak jak mówię, troszeczkę takie, po tej stronie jest inne, po tej stronie jest inne, za co Was przepraszam, ale nie robimy make-upu, więc jakoś to chyba wytrzymamy. No i właśnie prosiłam o numerek pięćdziesiąt trzy, bo mam pięćdziesiąt jeden, który jest dla mnie za jasny, i pięćdziesiąt dwa myślę, że też by był za jasny, więc pięćdziesiąt trzy wygląda, że będzie idealny, mam nadzieję. E, więc też na pewno sobie go użyjemy w, kole-, w nadchodzących filmach. No i drugi podkład, który tutaj dostałam, e, którego się nie spodziewałam, to jest Rimmel Wake Me Up e, w odcieniu sto trzy True Ivory. E, I to są takie dosyć zbliżone kolorki, tylko ten jest trochę bardziej żółty, a ten jest bardziej taki neutralny odcień, bym powiedziała, bo nie jest on różowy, ale ani nie jest też typowo żółty, jest taki bardziej neutralny. Ja swojego czasu już dawno temu bardzo, bardzo lubiłam ten podkład, bo był fajnie rozświetlający, miał takie minimalne w sobie drobinki, co ja lubiłam i naprawdę mi się to bardzo podobało. I teraz na lato właśnie używam bardzo dużo tego typu podkładów, wszystkich praktycznie używam rozświetlających, więc na pewno mi się przyda i na pewno będę go używała. Jeśli chcecie jakieś bardziej dogłębne recenzje, bo nigdy nie robiłam recenzji tego podkładu, to dajcie również znać, chyba że nie chcecie, to nie, to po prostu będziemy go używać w filmach, w tutorialach. No i ogólnie, jeśli spodoba Wam się tu jakiś kosmetyk, to dajcie znać, jeśli chcecie, żebym go zrecenzowała po prostu tak, w takim oddzielnym filmie, w oddzielnej recenzji. Przechodzimy dalej. Co tutaj mam jako kolejną rzecz, to jest puder, bronzer raczej sypki Honolulu Loose z W siedem. Tak on wygląda, czyli ten słynny puder Honolulu, tyle że w wersji sypkiej i szczerze mówiąc nie używałam jeszcze bronzerów w wersji sypkiej, więc zobaczymy, czy będę potrafiła dać sobie z nim radę i czy nie narobię sobie krzywdy na twarzy. <laughs> Mam nadzieję, że nie i zobaczymy ogólnie, jak ten odcień się sprawdza. Wygląda na taki fajnie, delikatnie chłodny, no więc na pewno też go przetestujemy. E, kolejne kilka produktów to będą rzęsy, bo tutaj widzę, dostałam dużo rzęs. Prosiłam o rzęski, e, o kępki z Ardell. Takie kępki, czyli te mieszane, e, gdzie mamy krótkie, średnie i długie.
E, bo już dawno nie, nie przyklejałam sobie kępek i stwierdziłam, że może um, zrobię sobie taką przerwę od tych całych i znów przerzucę się na kępki, bo bardzo dawno, naprawdę bardzo, bardzo dawno ich nie używałam i chciałam znowu sobie ich spróbować. No i też dodatkowo dostałam kępki z e, Golden Rose Individual Eyelashes, jeśli jesteście zainteresowani, to tak się nazywają i długość to jest medium, czyli wszystkie są chyba takie samej długości. I tutaj mamy siedemdziesiąt kępek, a w tej, e, w tej paczuszce z Ardell mamy pięćdziesiąt sześć, więc mam trochę kępek do testowania, a raczej nie do testowania, tylko po prostu do używania. E, następnie dostałam dwie pary rzęs z Golden Rose. Pierwszy, to, pierwszy model to jest G R T K zero sześć. Tak wyglądają, takie dosyć, dosyć bym powiedziała naturalne. Troszeczkę mi przypominają Demi Wispies, chociaż też nie do końca. A drugie są bardzo em, takie dramatyczne e, i ich model nazywa się G R T K zero jeden. Zobaczcie, mega dramatyczne, więc może jakiś taki wieczorowy make-up sobie zrobimy. Zrobimy, nie wiem, co to było za słowo. <laughs> Zrobimy sobie wieczorowy make-up w którymś tutorialu e, i może spróbujemy takich rzęs, chociaż ja nie jestem fanką takich mega intensywnych rzęs, no ale dawno tego typu rzęs nie przyklejałam, więc zobaczymy, może będą mi się podobały, zobaczymy. Czyli e, takie dwie pary e, rzęs całych dostałam. Kolejny produkt to będzie e, eyeliner z The Balm, e, który nazywa się Schwing, czyli ten taki słynny eyeliner e, właśnie firmy The Balm. I już otwieram, on wygląda w ten sposób i właśnie z tego, co widziałam w różnych filmach, jakie dziewczyny dodawały, to on ma taki dosyć cienki, e, dosyć cienką tą końcówkę. E, mam nadzieję, że dobrze będzie mi się z nią współpracowało, bo ja wolę takie pędzelki bardziej, a to jest taka gąbeczkowa końcówka, więc zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi i czy będę umiała sobie nim zrobić ładną, wyciągniętą kreskę. Dalej mam tu mnóstwo takich luzem wrzuconych produktów. Pierwsza rzecz to będzie korektor Wake Me Up, również z Rimmel w odcieniu trzysta trzydzieści pięć Light Medium. Trochę jest mocno różowy, a raczej taki troszkę różowo-pomarańczowy, ale może właśnie fajnie będzie y, neutralizował cienie pod oczami. <laughs> Zobaczymy. Troszkę się boję takich korektorów, wolę takie e, ewidentnie w żółtych tonach. E, I pokażę Wam dla porównania, bo tutaj dostałam też korektor Catrice Liquid Camouflage w moim ulubionym odcieniu zero dwadzieścia i zobaczcie, jaki ten jest żółty, a jaki ten jest taki troszkę pomarańczowy.
Taki łososiowy, ale właśnie może dobrze, może tak dla zneutralizowania cieni będzie fajny, więc te dwa korektory również dostałam, dziękuję bardzo. No i tutaj chyba głównie zostały produkty do ust, plus tusz, od którego może zacznę, tusz z L'Oreal Telescopic Clean Definition, czyli po prostu ten słynny teleskopik, który ja uwielbiałam też kiedyś, bardzo dużo go używałam, bo jest naprawdę świetny, e, strasznie go lubię i na pewno będę go mm, używała teraz cały czas, bo jak widzicie nie, e, nie przykleiłam sobie dzisiaj sztucznych rzęs i ostatnio troszeczkę się od nich odzwyczajam, dlatego że e, urosły mi trochę rzęsy po odżywce For Long Lashes czy Long for Lashes, nigdy nie wiem, jak to powinnam powiedzieć. <laughs> I właśnie chcę troszeczkę pochodzić z moimi naturalnymi rzęsami, chociaż i tak od czasu do czasu przyklejam sobie nadal sztuczne rzęsy. E, więc tak, ten tusz to jest kolejna rzecz, którą dostałam. No i teraz mnóstwo, całe mnóstwo produktów do ust. To jeszcze chyba coś innego jest, zaraz zobaczymy, nie wiem. Aha, to jest chyba żel do brwi ze Sleeka, bo tu mam taką małą, coś takiego małego, co nie wiem co to jest, ale wygląda jak e, taki żel do brwi, utrwalający, przeźroczysty. Tych żeli do brwi już mi się tyle nazbierało, ale ze Sleeka jeszcze nie miałam, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. No i mam tu kilka produktów do ust. E, widzę z Revlona dostałam kilka odcieni pomadek. Ym, I tak, cztery to są jakieś takie chyba błyszczące. One się nazywają, zaraz sprawdzę, czy wszystko to jest to samo. E, tak, Revlon Color Burst Lacquer Balm. E, I mam tutaj cztery e, odcienie. Pierwszy odcień, może będę od razu otwierać, pokazywać Wam takie małe słocze. Boże, strasznie ciężko jest się do tego dostać, jest to tak zaklejone, że po prostu nie mogę w żaden sposób otworzyć tej pomadki. Mam nadzieję, że zaraz mi się uda. Dobra, później sobie poradzę z tą folią. Nie chciałam zniszczyć opakowania, bo jest takie ładne, ale zniszczyłam oczywiście nożyczkami. Więc pierwsza pomadka jest w odcieniu sto pięć. Już otwieram, pokazuję Wam. Taki delikatny, nudziakowy odcień. I wygląda on w ten sposób, taki trochę nudziakowo-brzoskwiniowy, bardzo ładny. Ja ostatnio właśnie na lato lubię, teraz mam do filmu pomadkę matową, ale na pewno, za, bo za chwilę wychodzę do pracy, więc na pewno ją zmyję i nałożę coś takiego delikatnego. Więc lubię właśnie takie lekko błyszczące e, produkty do ust ostatnio. Następny kolor to jest numerek sto czterdzieści i musicie znowu poczekać, aż się dostanę do tej pomadki. E, wygląda ona w ten sposób, taki brązowy odcień, bardzo fajny. Jest to takie błyszczące. Tak patrzę, czy mają jakiś zapach i bym powiedziała, że to jest taki lekko miętowy zapach, ale tak delikatnie. Przyjemny dosyć. I wygląda on tak, następująco, taki dosyć, dosyć ciemny, błyszczący odcień. I one mają w sobie delikatne drobinki również.
Następna pomadka, o już jest tak delikatnie trochę zaklejona, więc uda mi się spokojnie otworzyć. To jest odcień sto czterdzieści pięć. Wygląda tak, też taki nudziak, tylko troszkę ciemniejszy niż ten pierwszy. I to jest ten odcień tutaj. Taki już typowy nude, bo ten jest bardziej brzoskwiniowy, a ten jest bardziej taki nudziakowy. No i ostatnia z tej serii pomadka, e, numerek sto piętnaście. I to jest taki fioletowy e, odcień, mocno błyszczący, a raczej ma w sobie dużo drobinek. I on wygląda następująco. Dosyć ładny odcień, naprawdę. Taki fajny na lato. Czyli tak wyglądają te błyszczące pomadki. I mam jeszcze, ups, wszystko mi leci teraz stąd. I mam jeszcze właśnie tutaj jedną matową pomadkę również z Revlon. Ona się nazywa Matte Balm. Ok, czyli tamte są Lip Lacquer, <laughs> ta jest Matte Balm, czyli po prostu matowy, ale nadal taki balsam. Zaraz zobaczymy, jak wygląda. Numerek jej to dwieście pięćdziesiąt. I to jest taki troszkę bordowy jakby odcień. O, ale w ogóle zobaczcie, że tutaj wygląda zupełnie inaczej. Tu jest taki żywy, wiśniowy, bym powiedziała, odcień. A tu widzicie, że wygląda na ciemniejszy, na taki bordowy. Również pachnie miętą i bardzo mi się podoba. Jest to taki, yy, po-, powiedziałabym, że półmat, bo czuć, że jest bardzo nawilżająca ta pomadka, ale jest lekko matowa. Nie jest typowo błyszcząca, więc też bardzo fajna yy, pomadka, jestem <laughs> zadowolona. Następnie mam tutaj konturówkę z Golden Rose, e, numerek dwieście osiem, czyli taką e, fajną w chłodnym odcieniu konturówkę, jak widzicie tutaj, czyli e, taki typowy, e, chłodny odcień, jaki teraz wiecie, że to, takie odcienie królują po prostu na ustach większości osób, czyli taki chłodny, szarawy róż. I następnie już widzę i chce mi się śmiać, bo kolejny raz, chyba trzeci raz od jakiejś firmy dostałam tą pomadkę e, Crayon z Golden Rose, e, numerek siedemnaście. Naprawdę mam trzy te pomadki już. Chciałam komuś oddać, ale e, mało osób chce nosić takie kolory, bo zobaczcie, jaki to jest piękny kolor, taki e, żywy, błyszcz-, nie błyszczący, chciałam powiedzieć błyszczący, żywy, taki mm, odblaskowy trochę kolor, koralowy, kolor koralowy. Tak, przepiękny. Bardzo mi się podoba. Ja uwielbiam tą pomadkę, chociaż też przyznaję się, że rzadko noszę, bo e, no do pracy jakoś mi jest tak ciężko się przełamać, żeby taki kolor nosić. No i ostatnie dwa produkty to są e, pomadki matowe z, ze Sleeka. E, Matte Me, tylko że nie mam tutaj tego napisu, e, ale to są te pomadki. Pierwsza to jest odcień Birthday Suit. Już Wam pokazuję. Obie są takie nudziakowe, tylko ta jest bardziej taki Nie wiem już, gdzie mam Wam pokazywać. Bardziej taki nudziak wpadający lekko w brąz. Jak widzicie, przepiękny odcień. No i druga pomadka to jest odcień Shabby Chic. I ta jest bardziej już chyba taka, tak, w taki chłodny róż. Ojejku, przepiękny odcień. I będzie fajnie z tą konturówką z Golden Rose się zgrywać. Już jestem fanką tego odcienia. Tutaj widzicie? Przepiękny. Aha, no i jeszcze pomyślałam, że może pokażę Wam e, tak szybko swatchy tych korektorów obok siebie, żebyście widziały, jaka jest różnica. Więc pierwszy z Golden Rose, nie z Golden Rose, tylko e, z Catrice. To jest numerek dwieście, e, jakie dwieście? Numerek dwadzieścia. E, I pod spodem będzie Wake Me Up, numerek trzysta trzydzieści pięć Light Medium. No, różnica jest po prostu kolosalna, już Wam pokazuję. Mam nadzieję, że widzicie tą różnicę. Tutaj jest e, Catrice, a tu jest um, Rimmel. Nie wiem, czy naprawdę nie będzie za ciemny, że jest mega ciemny, więc zobaczymy, czy mi się przyda. Ale ogólnie fajny odcień, bo jest taki łososiowy, ale nie wiem, czy nie będzie po prostu dla mnie za ciemny. Ok, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o e, wszystkie produkty, które dostałam w paczuszce z Cocolity. E, dajcie znać, czy macie któryś z tych produktów, jeśli tak, to jak Wam się sprawdzają i które produkty chcecie zobaczyć w oddzielnych recenzjach, e, a też większość tych produktów zobaczycie w kolejnym filmie, w którym zrobimy sobie test na żywo właśnie nowości i e, właśnie to wszystko Wam pokażę w takim jednym e, zbiorczym filmie. No może wszystkiego mi się nie uda, ale większość produktów. E, no i to by było na tyle. Dzięki kochane za oglądanie, dzięki, że jesteście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!